Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. 13 marca bieżącego roku minister zdrowia, pan Łukasz Szumowski, ogłosił rozporządzenie w sprawie stanu zagrożenia epidemicznego na terenie naszego kraju. Od tego czasu nasze życie trochę się zmieniło. Funkcjonujemy nieco inaczej niż dotychczas. Urząd funkcjonuje inaczej, poszczególne jednostki organizacyjne, ale o tym powiem za chwilę. Na samym początku jednak chciałbym powiedzieć, że na terenie gminy nie ma przypadku zachorowania na koronawirusa. Nie ma takiego przypadku zakażenia. Jest 10 przypadków, to jest według stanu na dzień dzisiejszy, na godzinę 7 rano. Jest 10 przypadków kwarantanny domowej. Czyli ta kwarantanna domowa to jest taka kwarantanna zapobiegawcza osób, które powróciły z zagranicy. Wszystkie te osoby muszą przebywać w domu przez 14 dni. Oczywiście o tym, jakie to są osoby, powiadomione są m.in. służby policyjne, które będą sprawowały dozór. I w zasadzie, proszę Państwa, nic takiego się nie dzieje. Te osoby muszą być tylko w swoim miejscu zamieszkania. To w większości, w 99% są to osoby zdrowe. Niemniej taki jest wymóg, aby każdy, kto powraca z zagranicy przez te 14 dni, był w domu, był tutaj w kwarantannie domowej. Jeżeli coś by się działo z taką osobą, Państwo by mieli taką wiedzę, to wtedy należy oczywiście zadzwonić do inspektora sanitarnego. My w naszych komunikatach, które przekazujemy co kilka dni, podajemy wszystkie numery telefonów. Zresztą jeżeli Państwo sobie wejdziecie na stronę internetową Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego, te wszystkie numery tam Państwo uzyskacie. Ten organ, mówię o inspekcji sanitarnej, o inspektorze sanitarnym, jest organem wiodącym i on podejmuje decyzje, wydaje decyzje administracyjne o skierowaniu na leczenie osoby, jeżeli jest takie podejrzenie, i z tą jednostką należy się kontaktować. Ale teraz tak, żeby ten wirus się nie rozprzestrzeniał, żeby zachować po prostu, jakby powiedzieć, żeby zmniejszyć ten stan zagrożenia rozprzestrzeniania się tego wirusa, wprowadziliśmy na terenie gminy, nie tylko, bo na terenie całego kraju, ale ja odnoszę się tylko do terenu gminy, kilka tutaj właściwie zakazów. No, nieco inaczej funkcjonuje Urząd Miejski. Praca odbywa się tutaj na bieżąco, ale ograniczone są wizyty mieszkańców. Państwo macie podane numery telefonów, numery poczty tutaj mailowej, pod którym można się kontaktować. Można również w formie papierowej przesyłać różne informacje. Oczywiście, jeżeli jest sprawa niecierpiąca zwłoki, niezbędna, to urząd jest otwarty, trzeba po prostu nadusić na dzwonek. Osoba, która dyżuruje, wprowadzi, pokieruje do właściwego wydziału i tam wtedy można tą sprawę załatwić. Ale oczywiście chodzi tutaj o sprawy niecierpiące zwłoki, sprawy ważne. Jeżeli tą sprawę można odłożyć na inny termin, to oczywiście tak Państwu sugeruję, aby przesunąć tutaj tą wizytę. Nie funkcjonuje kasa w Urzędzie Miejskim, również w formie elektronicznych przelewów należy dokonywać tutaj płatności. Również od tego piątku nie będzie funkcjonowało targowisko miejskie. Takie zalecenie wydałem wcześniej, dzień później również było takie zalecenie ze strony inspekcji sanitarnej. Pozostałe jednostki organizacyjne, takie jak Centrum Usług Wspólnych, Centrum Integracji Społecznej, Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, Rogoźnińskie Centrum Kultury i tak dalej, wszystkie te jednostki działają w ograniczonym tutaj zakresie. Funkcjonują wszystkie służby administracyjne, finansowe i te, które zajmują się takim bieżącym utrzymaniem działalności tych jednostek czy tych dziedzin życia na terenie naszej gminy, które są niezbędne. Tutaj takimi wiodącymi jednostkami są nasze spółki. No, trzeba doprowadzić wodę, tutaj odprowadzić ścieki, czy dostarczyć ciepło, czyli myślę tu o spółce Aquabelis, czy spółce Megawatt. Te spółki funkcjonują. Na naszych stronach podajemy przez cały czas, jak można się kontaktować. Są tam też różne pewne rygory zachowane, ale one są po to, żeby w sposób maksymalnie zabezpieczyć tych pracowników, aby nie było sytuacji, żeby trzeba do kwarantanny zaprowadzić wszystkich pracowników Aquabelisu, bo wtedy byłby problem. Dlatego te rygory tutaj są w stosunku i do urzędu, i do innych jednostek organizacyjnych. Oczywiście sytuacje takie niecierpiące zwłoki są załatwiane i wtedy można przybyć osobiście. 10 jednostek zawiesiło swoją działalność, czyli 6 szkół podstawowych, 3 przedszkola oraz Środowiskowy Dom Samopomocy i w sposób bardzo ograniczony również tutaj funkcjonuje Centrum Integracji Społecznej. Te jednostki na mocy rozporządzeń poszczególnych ministrów, zaleceń wojewody nie funkcjonują.
Tutaj podstawową taką zasadą, którą należy przestrzegać, to, proszę Państwa, przebywać w domu, zachowywać, przestrzegać wszystkie zasady higieny i to jest tutaj naszym takim podstawowym obowiązkiem. My ze swojej strony będziemy robili wszystko, żeby na bieżąco Państwu przekazywać różne informacje, te, które są niezbędne, te, które są potrzebne. Takie informacje chociażby niebawem zostaną przekazane przedsiębiorcom, bo ja wiem, że ci przedsiębiorcy, którzy przestają funkcjonować, są w sytuacji złej. My o tym doskonale wiemy, ale czekamy też na rozstrzygnięcia organów rządowych. Również zastanawiamy się nad różnymi działaniami ze strony gminy, które mają każdemu prowadzącemu działalność gospodarczą pomóc. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o służbę zdrowia, ona funkcjonuje również tutaj z pewnymi rygorami, ale funkcjonuje dobrze, ale zarówno jeżeli chodzi o jednostki służby zdrowia, o Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, który udziela w sposób niezakłócony pomoc najbardziej potrzebującym, należy z tych jednostek korzystać w sposób ograniczony. I też bym prosił, żeby, jeżeli można, posługiwać się pocztą elektroniczną, czy posługiwać się po prostu telefonem. Wiele rzeczy możemy załatwić, nie wychodząc z domu. To jest taka podstawowa zasada, abyśmy byli bezpieczni, a żeby wirus, koronawirus nie został przeniesiony na innych mieszkańców. Jeszcze raz przypominam, zachowajmy spokój, zachowajmy tutaj powagę sytuacji. Jeżeli nie mamy takiej potrzeby, żeby wychodzić na zewnątrz, żeby wychodzić do sklepu po to, żeby tylko do niego przyjść, to siedźmy w domu. Proszę Państwa, jeszcze jedno. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy są zaangażowani tutaj w to nasze wspólne działanie na rzecz najbardziej potrzebującym. Głównie tutaj członkom Gminnego Zespołu Zarządzania Kryzysowego, który w sposób ograniczony spotyka się strażakom, wszystkim wolontariuszom. Powiem, że bardzo dużo osób się do nas zgłasza, oferuje swoją pomoc. Pracownikom Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, bo na nich ciąży tutaj największa odpowiedzialność. Tam odbywa się praca bez zakłóceń i jeżeli ktoś takiej pomocy potrzebuje, poproszę o tutaj kontakt do Gminnego Ośrodka Pomocy, czy bezpośrednio tutaj do gminy. Będziemy tutaj tą pomoc koordynować. Będziemy przekazywać informacje tutaj i będziemy po prostu robić wszystko, aby każdy, kto nie może po prostu wyjść z domu, szczególnie osoba starsza, osoba, która jest osobą niepełnosprawną, i do takiej osoby nasz wolontariusz, nasz pracownik Ośrodka Pomocy Społecznej dotrze. Przypominam również tym wszystkim, którzy przyjeżdżają z zagranicy, aby te 14 dni być w domu, aby po prostu odbyć tą kwarantannę, no żeby kogoś nie spotkała niemiła niespodzianka, gdzie zajrzy policjant i no, czasami może on nałożyć również Państwu grzywny, jeżeli pewnych rygorów nie będziecie przestrzegali. Dziękuję pracownikom służby zdrowia, dziękuję tutaj wszystkim, którzy działają dla dobra naszej gminy, działają dla naszego bezpieczeństwa. Na koniec myślę, że apel, no, który głoszony jest cały czas dla wszystkich. Zostańmy w domu, jeżeli to tylko możliwe. Proszę zaglądać na nasze strony internetowe, będziemy przekazywali informacje i komunikaty dla Państwa. Wszystkiego dobrego.